Witajcie, z tej strony Matrix, a to, to jest następny odcinek, kolejny już, nie wiem, który, chyba piąty, yy, Hide and Seek albo siódmy, dobra, to jest nieważne. Dobra, nie jesteśmy na Mineboxie, tylko oczywiście na Minecrafcie, ale to nie zagłosowałem, no dobra. Dobra, teraz już nie mam tej pelerynki, więc patrzcie, wygląda to tak. No skin fajny, tutaj jak widzicie pod nogami takie czerwone kropki, przyjrzyjcie się, takie, takie czerwone kropki, o, jak się załapiecie, to proszę, nie? Tam nie pytam, dobra, nieważne. Dobra, ale a hopy, to spoko. No dobra, jesteśmy tutaj pierwszy. Yy, sorry, że gadałem yy, cicho jak coś. Jakbyście nie słyszeli, to sorry, oczywiście. Ja wam tylko pokazywałem różne rzeczy. Oczywiście było przywitanie i dobra. Bo mikro miałem ten. Dobra. Jesteśmy tym. Tak w sumie, sorry, że była taka przerwa, bo ja myślałem, że to jest nudne, a tutaj mi full osób pisze, dawaj to nagrywaj. No to, to ja nie będę tutaj protestować. Bo czemu nie? Tak, no i serię macie, bo co? Jak się podoba, to się podoba. E, tak, i co do tych nowych kanałów. Nie szukajcie, nie męczcie się, bo to jest bez sensu. Bo ja tak pomyślałem, no nie, że, że to jest troszkę męczarne i dla was, i dla mnie, i że to nie ma sensu, jak coś słyszycie wtedy, to wiecie, dlaczego ja będę jak coś mikro wyłączać. Nie, no ale e, pogódźcie się z tym, że po prostu będzie to wyglądało w tym momencie y, tak, tego kanału nie będzie. No bo takie drugie kanały, no to kurde, to już są dla, dla jakiejś, jakiegoś wielkiego youtubera. Bo ja nie chcę się z wami y, se mieszać, ani wam nic mieszać. Więc, więc precz z drugim kanałem jak na razie. Tak, dobra, my się tutaj przeniesiemy. E, tak, e, dzisiaj mam zamiar y, nagrać jeszcze War Thundera. Ale jak nie, to jutro będzie War Thunder. Jak najszybciej postaram się y, zacząć serię z Brodatych, tak? Ktoś już był złapany? Paweł wyszedł z areny. Został wybrany. Ha! Pff, jeszcze nikogo nie znalazł. Jejku. To wiecie co, to ja się może pojawię. Ja włączam mikro, no bo już mi tutaj zaczynają gadać. No wczoraj wygraliśmy z, z tym, z Ukrainą i kurde, jej. Dobra, to ja włączam mikro. Na razie.
Dobra, teraz jeszcze na chwilę się tutaj skampimy. No nie wiem, tamten gościu jest taki słaby, że ja się w to nie bawię. Jejku. Ja stąd idę. Bo co, nuda. Jak coś, to mnie znajdzie. Bo co nam tu zrobi? Dobra, ja włączam mikro i na razie. Dobra, wpadłem na to, żeby się tutaj tak na hardcora skampić, ale jak coś, to stąd trzeba spadać. Nie, nie, ja idę poszukać nowego miejsca. O, jakoś tam. Dobra, no nawet nieźle. Ktoś tam się drzwiami bawi. Właśnie idę zobaczyć, co to jest tam za zabawa tymi drzwiami. Tak myślę, jakby tutaj można wejść, bo fajnie by to nawet było. Dobra, ojej, gonią się tam ludzie, więc ja spadam do naszej kryjówki. No, arena kończy się już za ten. Za kurde, za jakieś czterdzieści sekund, więc luzik. A on tam w ogóle kogoś znalazł? O, znaleźli kogoś, lolek. O, brawo, znalazł. Jejku. No bida, bida. Ha, czyli on już kilku znalazł. Ach, nie, ale nie umieją znajdywać. Dobra, ktoś tu idzie. Oj, oj. Kurde. O nie. Nie. Oj, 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 nie, oni tutaj sprawdzają starannie. Ale tak się wtopiłem w tło, że... Jest! Chłon! Dobra, pierwsza lęka wygrana. Dobra, to ja wskakuję i jest pięknie. To ja wyłączam mikro i widzimy się później.
Gadać. Którą wybrać arenkę? Tak sobie myślę. A niech będzie wioska. Nie, już jest na dead over dużo. Dobra, to ja daję na tą wioskę i tyle. Ale i tak już chyba przegra. Dobra, jak słyszycie coś w tle, to sorry. I kto wygra Dead Over? Uuu, hotel. No dobra, to nas nie obchodzi. Dobra, mini temacik. Jakby ktoś nie wiedział, Spartan skończył karierę youtuberską. Sam to powiedział. No i tyle. No więc e, tam nic wielkiego. No dobra. To ona się zaraz zaczyna. Ja włączam mikro. No i chyba spotkamy się później. A, no i tych kanałów, jak ja już to mówiłem, nie? Ale tych kanałów yy, nie będzie. Wiecie dlaczego? No to jest proste. To jest dla wielkich youtuberów, bo to jest zamieszanie. Za duże. Tak, sobie myślę, gdzie się tutaj skampić. <laughs> Ojej, facet już idzie. Nie. Ojej, oj. Już poznajdywał. Dobra, to ja włączam mikro i na razie. Dobra, taka początkowa kampa może być, chyba. Chyba co? Dobra, tam się nadal ten gościu biega, ale tych gościów już kilka jest. Ale jeszcze... No nie, jest jeden szukający, bo tam ci powychodzili, tak? Wyszedł. No, powychodzili. No, no to widzimy się później. A podoba wam się, a, pod, a ten... Yy, ta seria z S G, no będzie kilka odcinków, bo, no bo co. Dobra, yy, tak jak coś, Minecraft Party może się niedługo pojawi, ale jakiś odcinek będzie. Dobra, ja wyłączam mikro.
Nie X. X D. What? Czemu magiczna latarnia? Latarnia. What? <gasps> Mam latarnię na głowie! Ole, ole. Jak ja tak wyglądam? <gasps> Jestem dziwholąg. What? Dobra, dziwne. A czemu ta latarnia jest magiczna? Ujojoj, Jezus! Chory jestem. Ten gościu tu idzie, ale ja chcę coś zrobić. Dobra. O nie! O kurde. Pff, jejku, żałosne. Ona się nie skapała? Dziwne. Bardzo dziwne. Pff, no patrzcie, siedemdziesiąt sekund do końca, nie wiem, to będzie na dwie ręki takie na szybko. Nie. He, no dobra, zrobię jeszcze trzecią bonusową, chociaż... Nie no, już taka godzina taka se. Bo szesnasta dwadzieścia siedem, jak widzicie. A ja gram w nogę oczywiście i taki no ten. A ja kurde siedemnasta trzydzieści mam trening. Na sztabowej, a ja mam na sztabowym piętnaście minut, bo we Wrocławiu mieszkam. To takie dobra. Takie porady. Wrocław, ulica Arctowskiego, dwa przez cztery, mieszkanie cztery. Yy, i już. Yy, dobra. Nie, i, i większość moich, moich widzów zakładam, że mieszka we Wrocławiu. Jak coś, pochodzę z Poznania i tak dalej. Dobra, ja włączam mikro, bo za dużo tego gadania, a tutaj w tle ciągle jest gadanie i żeby nie było nic słychać. Yy, jak coś, yy, nauczyłem się, jak robić live'y. Yy, więc live'y może i teraz się będą nawet pojawiać czasem, nie? I to jest yy, nawet fajne info. No dobra. Nie, to jeszcze jedna bonusowa arenka, wygraliśmy, tak? Yy, dobra. Mm. Nie, i, i nauczyłem się robić live, no ale jeszcze bez przesady. Jeszcze nie ten moment, bo... Znaczy, nauczyłem. Wiem, gdzie to się robi i tak dalej, ale jeszcze nie tak strasznie. Dobra, to ja głosuję. Tak wam powiem. Na wioskę. A jaki ja numer podałem? Pff, pięć, tak? Czy czterdzieści pięć?
Na pewno cztery? Bo tak myślę. Gość, głos kurde X D. Dobra, cztery, ja włączam mikro, no bo gadanie, gadanie. Jak coś słyszycie w tle, to wiecie, sorry, sorry. No dobra. Ludzie, spokojnie. Życie młodego youtubera, jak to mówią. D, X, D. X R. Co to znaczy? X M. Dobra, sorry. Gościu się do mnie pruje. Napiszę mu. Mam kanał na yy, tym. Dobra, to ja włączam mikro, bo tu się zaczyna ostre gadanie. No dobra, jak to jest taka bójka, to ja im... O, wioska wygra, to ja im napiszę. Yy, I teraz nagrywam. Dobra, ręka się zaczyna, tu jest coraz głośniejsze gadanie, więc na razie. Oj, jesteśmy w miarę widoczni, ale spotkamy się później.
Dobra, e, dobra, jak coś, to teraz idziemy na takiego bardziej hardcora, więc spotkamy się później. Ej, dobra, wiem, że dedłem. To tak, to, to, to tak w sumie było ten. Mm, w celu, żeby była jedna arenka szukania, no bo też chcę, żeby było, nie? Wyszłem do niej, bo normalnie ja bym się już gdzieś kampił, ja bym to nawet wygrał. No ale też chcę, żeby były jakieś takie arenki z szukaniem. Oczywiście. Żeby nie było nudy. To widzimy się później. I zwiał mi. W końcu kogoś znaleźliśmy, jak to mówią.
LOL! Wy to widzieliście, jaką... Oni pod koniec mieli siekę, no ale nas było za mało, żeby ich wszystkich e, znaleźć. No dobra, szkoda. Mieliście jedną z szukania rękę, no nawet było ciekawie. Dobrze, idziemy się pożegnać na spawnie, to ja włączam mikro i tam się oczywiście spotkamy. Ha, jakbyście nie zauważyli, ja też się nie skapałem tak w sumie, e, że na lobby mam tą głupią pelerynkę, a jak jestem na ręce, nie mam. Ale już widzieliście, jak wygląda ona na serio. Jak, co, jak coś, to jak nie zakapaliście, to cofnijcie sobie do pierwsz, około pierwszej minuty odcinka. Ej, dobra, jak widzieliście, ukryliśmy sobie graczy i nie widzieli, nie widzimy żadnego gracza, więc nam e, nie przeszkodzą e, w pożegnaniu. No dobra, pamiętajcie, tych nowych kanałów e, nie ma. No, komentujcie, subskrybujcie, nie ma nowych kanałów, mówię po raz drugi. I polecajcie gierki, mówcie, czy chcecie War Thundera, czy nie chcecie, czy chcecie dodatek. No takie tematy, zamknijcie się zombiaczki. Proszę bardzo. Dobra, ja zaraz mam trening, więc kończymy. Była bonusowa ręka. Was zapraszam na kolejne odcinki. Komentujcie, subskrybujcie. No i na razie.